Hej, z tej strony Władek i jeżeli bywacie u mnie na kanale, to myślę, że po tym obrazku już jesteście w stanie rozpoznać, czym dzisiaj będziemy się zajmować. Jako były fan marki i posiadacz sporej ilości produktów Pat McGrath, postanowiłem przygotować mój kolejny odcinek z przeglądem kolekcji kosmetyków właśnie tej marki. Dostępna w Polsce jest od ponad roku i jej portfolio jest dość szerokie. Mam nadzieję, że mój film pomoże Wam zrozumieć, co może Wam faktycznie się przydać, jeśli planujecie zakupy, a uwierzcie mi, że bardzo mocno Was dziś będę od nich starał się odwieść. Natomiast przede wszystkim mam nadzieję, że spędzicie ze mną miłą chwilę oglądając ładne przebitki i swatche i od razu Was z góry przeproszę, jeżeli będę mówić niewyraźnie, przebije mi się ósemka i no jest z tym mały problem, dlatego też nie było filmiku w niedzielę, ale nie skupiajmy się na tym. Samej Pat Wam też przedstawiać nie będę, z jej postacią zapoznaliśmy się na kanale jakieś 3 lata temu, kiedy używaliśmy jej produktów po raz pierwszy, więc teraz bez zbędnego gadania przechodzimy wprost do kosmetyków, a później wytłumaczę Wam, czemu już nie jestem fanem marki. Pierwszą serią produktów, którymi dzisiaj się zajmiemy, będą produkty do cery. Wiem, że większość z Was pewnie zainteresowana jest paletami cieni, czyli że tym, z czego marka najbardziej słynie, dlatego zostawiam to na koniec. W marce znajdziemy bazę, podkład, korektor, pudry, róże, rozświetlacze i esencję nawilżającą jako krok pielęgnacyjny. Na razie w marce brakuje bronzerów i na pewno jak się pojawią, koniecznie kupię sobie jakiś kolorek do przetestowania, choć nie czekam na nie jakoś bardzo. No ale zacznijmy od bazy. Produkt miał mieć właściwości nawilżające, wygładzające i przedłużające trwałość makijażu i powiem Wam, że go nie cierpię. Moim zdaniem nie spełnia żadnej z tych obietnic i może to kwestia mojej mieszanej cery, a może to wina produktu, ale za każdym razem, kiedy go używałem, albo nie doświadczyłem żadnej poprawy, ani różnicy, jeżeli chodzi o komfort cery lub jakość makijażu, albo nawet ten makijaż nosił się gorzej niż zazwyczaj. Zdecydowanie produkt do kosza. To samo zdanie mam na temat dwóch kolejnych produktów, których niestety pod ręką nie mam, żeby Wam pokazać. Podkład był dla mnie taki nijaki, nieekscytujący, że zwyczajnie go sprzedałem. A esencja dawała mi taki sam efekt, co każdy inny tonik nawilżający z gliceryną, więc po zużyciu dwóch próbek nie zdecydowałem się na zakup buteleczki za praktycznie 500 zł. Gra nie jest warta świeczki. Kiedy po raz pierwszy pojawiały się produkty do cery w marce, to pojawiły się ich trzy. Właśnie baza i podkład, który już omówiliśmy, i puder. I z tej trójki właśnie ten puder jest zdecydowanie najlepszy. Dostępny jest w 5 odcieniach, leciutki, o matowym, bardzo miękkim wykończeniu i z minimalną ilością krycia. Puder nie matuje na za długo i tutaj mam przez to na myśli, że nie jest wysuszający. Powinien więc przez to idealnie nadać się do cery suchej lub normalnej, Albo każdej innej, która nie wyświeca się za mocno w ciągu dnia. Cery mieszane i tłuste będą zdecydowanie potrzebowały przy tym pudrze poprawek co kilka godzin, przez co na mojej cerze tak naprawdę egzaminu za bardzo nie zdaje i zbyt chętnie po niego nie sięgam, ale ogólnie jest to dość przyzwoity puder, zwłaszcza jeżeli wasza cera do niego pasuje. Około rok od premiery pierwszej trójki do cery, Pat wypuściła kolejne dwa produkty do tej linii i są nimi korektor i puder dedykowany pod oczy. Halleluja, tutaj mamy dwa produkty godne polecenia. Korektor mam w dwóch odcieniach i jeden z nich jest bliski wykończenia. Są kryjące, treściwe, ale o dziwo nie wyglądają pod okiem ciężko. Lekko nawilżające, o świetlistym wykończeniu i po odpowiednim utrwaleniu ładnie noszą się przez cały dzień bez nadmiernego zbierania. Świetnie wyglądają też jako korektor do twarzy, zakrywają zarówno zaczerwienienie, jak i niedoskonałości i ogólnie jest to mój ulubiony kosmetyk z marki. Jeśli natomiast chodzi o puder pod oczy, to ma on tandetne, plastikowe opakowanie, z którego zdrapały się wszystkie napisy, ale środek jest zdecydowanie wart grzechu. Puder jest dostępny w czterech odcieniach i jest dedykowany właśnie utrwalaniu korektora pod okiem, chociaż jeżeli macie ochotę użyć go na całej twarzy, czemu nie? Jest mały, ale wydajny. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o pudrowanie skóry pod okiem, radzi tutaj sobie bardzo dobrze. Dałbym mu tutaj taką solidną czwóreczkę, przynajmniej na mojej skórze, bo na mojej skórze znam lepsze. Mimo wszystko jest bardzo dobry, ma lekkie, delikatnie świetliste wykończenie, więc nie wypada sucho pod okiem. Teraz przejdziemy przez linię produktów, która biorąc pod uwagę to, jaką jestem osobą, powinna być moją najbardziej ulubioną, ale niestety nie wywarła na mnie takiego wrażenia, jak oczekiwałem i porozmawiamy sobie o różach. W marce znajdują się dwie wersje kosmetyków z tej serii. Divine Blush, zawierający jeden odcień różu w opakowaniu, o takim półmatowym lub satynowym wykończeniu i Divine Blush Duo o tej samej formule, ale tym razem w opakowaniu znajduje się dwa kolorki, które możemy mieszać lub używać osobno. I ogólnie formuła szczerze nie jest zła. Pigmentacja jest dość lekka, ale jeżeli macie na to chęci, jest dość prosta też w zbudowaniu. Wykończenie jest zdrowe, świeże, a sam produkt nie znika z twarzy w przeciągu dnia. Niby odhacza wszystko, co w różach lubię, ale niestety to, czego dla mnie one nie zrobiły, to nie złapały mnie za serce w żaden sposób. I myślę, że odpowiedzialne za to są wybrane odcienie. Róże są naprawdę bardzo neutralne, bardzo naturalne, a ja jestem osobą, która kocha soczyste, intensywne, ekscytujące kolory różów i te tutaj po prostu nie spełniły moich oczekiwań. Nawet te kolory z serii Divine Blush Duo, które są zdecydowanie bardziej żywe, nadal nie mają w sobie tego kopa, który by mnie podekscytował. Więc ogólnie produkt jest ok, ale mówię to zupełnie bez żadnego entuzjazmu. Ostatnia kategoria produktów do cery, jaką mam w swoim arsenale, są to rozświetlacze. I zostawiłem sobie ich trzy. Miałem jeszcze parę innych produktów rozświetlających od Pat, ale były tak słabej jakości lub o tak złych kolorach, pomimo że teoretycznie uniwersalnych, że postanowiłem się ich pozbyć. Ale te, które zostawiłem sobie w mojej kolekcji, Również <laughs> nie spełniają moich wymagań. Najlepszy z tej trójki to właściwie paletka trzech kolorów, bardzo gładkich, żelowych w dotyku rozświetlaczy, choć są one po prostu takim wypiekanym, prasowanym <laughs> kosmetykiem, o dość wyjątkowych kolorach. Bardzo chciałbym mieć w ogóle szampański rozświetlacz właśnie w tej formule, bo o ile samo wykończenie i ilość blasku bardzo mi się podoba, to po prostu kolory nie są dla mnie do używania w makijażu codziennym. Niemniej jednak formuła jest doskonała i ze wszystkich rozświetlaczy z marki, jakie przetestowałem, te są zdecydowanie moje ulubione. Więc jeżeli z tej formuły pojawi się rozświetlacz w ludzkim odcieniu, biorę i pewnie będę zachwycony. Rozświetlacz numer 2 to już rozświetlacz pojedynczy, w takim samym opakowaniu jak wcześniej omówione róże. I mam do niego podobne ale co do tych róży właśnie. Daje mocny blask i niby spełnia wszystkie wymagania dobrego rozświetlacza, ale ten kolor, niby szampan, niby srebro, no nie wygląda do końca korzystnie na mojej twarzy. I znowu, być może to jest wina tego, że moja karnacja pewnie nie jest do niego najlepiej dopasowana, ale przeważnie zauważyłem, że kolorystyka rozświetlaczy w Pat, na mnie przynajmniej, nigdy nie wypada tak, jakbym tego chciał. Kolejna rzecz, która jeszcze bardziej zniechęca mnie do używania tego kosmetyku, jest to, że moim zdaniem nie jest za bardzo łaskawy dla tekstury skóry. Podkreśla po prostu wszelkie nierówności, jakich ja za wiele nie mam nawet. A i tak wydaje mi się, że po prostu skóra nie jest najlepsza, jeżeli chodzi o gładkość. Plus nałożony w za dużej ilości zaczyna wyglądać pudrowo. Co dziwne. Ostatni mój rozświetlacz od Pat pochodzi z kolekcji Bridgertonów. Tutaj mamy do czynienia z produktem wypiekanym i drobinkowym. Na swatchu wygląda jak złocisty prawie szampan, ale niestety na twarzy znowu dość mocno wybija z niego ton, który mi się nie podoba. Kolor nazywa się Incandescent Gold, no i właśnie na twarzy to, co widzę, to dość żółto-złoty ton, który po prostu mi nie leży. Być może to kwestia mojej karnacji, ale niestety jest to kolejny kolor rozświetlacza od Pat, który zupełnie nie przypadł mi do gustu i pewnie przy najbliższej okazji trafi na jakąś wyprzedaż. Uff, w ten sposób zamknęliśmy kategorię cery. Omówimy sobie na szybko usta, zanim przejdziemy do produktów do oczu, bo mam od Patrycji tylko jedną szminkę w 4 odcieniach i to jedną w pełnowymiarowym opakowaniu i 3 miniaturki. Szminki mają postać tradycyjnego wykręcanego sztyftu i matową, trochę taką piankową formułę. Ogólnie są bardzo ok, mocno kryjące i dość komfortowe na ustach. Jest to jeden z produktów, które można spokojnie sobie kupić, jeżeli macie ochotę na jakiś ekskluzywny kosmetyk w ładnym opakowaniu, wiecie, tak do noszenia w torebce, żeby na mieście się poprawić. Myślę, że wtedy będziecie bardzo zadowoleni. Ale mam jednak wrażenie, że nie jest to formuła najbardziej wytrzymała pod kątem Świeżości kosmetyku, nie wiem, czy mogę to tak nazwać, ale wydaje mi się, że moje, pomimo że nie są jakieś bardzo stare, zrobiły się o wiele bardziej miękkie i jestem przekonany, że jeśli nie będę z nimi ostrożnie się obchodzić, to pękną w pół i wypadną z opakowania. I jestem prawie przekonany na 100%, że na samym początku wcale takie nie były. Ogólna ocena, mimo wszystko, to dobra piątka z minusem. No i teraz produkty do oczu. Żeby nie zamykać odcinka tuszem, opowiem o nim jedno zdanko już teraz. Lubię go, jest przyjemny, fajny, czarny, ale zdecydowanie nie najtrwalszy. Dość często z niego korzystam na kanale podczas makijażu, na przykład na modelkach, ale tusze są bardzo, bardzo personalną sprawą, więc nie chcę Wam go polecać, bo ryzyko, że coś Wam nie podpasuje, jest bardzo duże. Także testujcie na własną odpowiedzialność, ale ja go lubię. No i wreszcie nastał czas na cienie, czyli że myślę, że temat, który Was w tej marce interesuje najbardziej. Jeśli chodzi o markę Patrycji Matgratowicz, to pokażę Wam dzisiaj zarówno tradycyjne dziesiątki Mothership, z których marka słynie, ale będą tutaj też paletki czwórki, będzie szóstka, będą piątki, jak i mega osiemnastki. Szóstka jest jedna, więc zaczniemy właśnie od niej. Tak samo jak rozświetlacz pochodzi z kolekcji Bridgertonów i o dziwo jest to jedna z moich ulubionych palet w marce. Ma w sobie 5 formuł, które pozwolą na uzyskanie dość ciekawego makijażu, mimo takich w miarę standardowych, neutralnych, można powiedzieć, odcieni, pomijając oczywiście niebieski brokat. Jeśli chodzi o jakość cieni, bez zarzutu. Mat jest napigmentowany, ale daje możliwość zbudowania koloru od delikatnego po intensywny. Dwa błyski, jeden w formule lekkiego rozświetlacza, a drugi mocno metaliczny i pracujący przepięknie również z pędzlem, co jest rzadkością. Dwa cienie róże, jak to nazywa je marka, o bardzo transparentnej formule. Tutaj szkoda, że są tak zbliżone do siebie kolorystycznie. I jeden niebieski cień z wyjątkowej formuły Patrycji, która jest wypiekana we Włoszech i z której swego czasu właśnie słynęły te największe palety marki. Także obecność tego typu cienia w innej palecie niż Mothership zazwyczaj jest dość dużym wydarzeniem. Palety piąteczki powracają w aktualnej kolekcji świątecznej, ale nie te, które mam tutaj. O tych, które powracają, porozmawiamy w wiadomościach kosmetycznych. Te tutaj już nie są dostępne, więc dosłownie dwa zdanka. To są tak naprawdę miniaturki, które były dość tanie jak na cienie Pat, więc pozwalały zapoznać się z formułą cieni w większej grupie odbiorców, którzy nie chcą wydawać tam 130 czy tam 150 dolarów na właśnie pełnowymiarowe cienie z palet Mothership. Piąteczki, które Wam pokazuję, opierają się głównie na cieniach metalicznych. Jedna z nich składa się z cieni dość neutralnych, bardzo mocno napigmentowanych, masełkowych pod palcem, a druga może posłużyć jako paletka akcentów w kolorowych makijażach, które raz na jakiś czas mam ochotę wykonać.
Również podobnie masełkowe i bardzo mocno kryjące, natomiast trzeba liczyć się z tym, że formuła działa najlepiej z palcem. Na sucho pędzlem ciężko wyciągnąć z niej cały potencjał. Moje pierwsze cienie od Patrycji pochodziły z kolekcji świątecznej 2020, o ile się nie mylę, i były to czwórki, które składały się właśnie z tego, z czego jej duże palety słyną najbardziej, to czym najbardziej byłem zainteresowany. Chodzi tutaj o te cztery wypiekane cienie, które w dużych paletach zazwyczaj znajdują się na końcu, są produkowane, tak jak mówię, we Włoszech i są zazwyczaj o wyjątkowych wykończeniach albo często takim mocniejszym błysku. W każdym razie na tle pozostałych cieni z marki dość mocno się wybijają i tym właśnie za granicą w internecie wszyscy się zachwycali. Więc jak zobaczyłem, że pojawiły się paletki tylko i wyłącznie z tym, co dla mnie było najważniejsze, wiedziałem, że muszę je mieć. Pomijając już to, że te czwórki są dokładnym odwzorowaniem tych dużych palet, z takim samym lakierowanym czarnym plastikiem i o złotym spodzie. Są co prawda trochę szczuplejsze, ale to nieznaczący szczegół, są przepiękne. Pamiętam, że byłem nimi bardzo mocno podekscytowany, ale gdy je przetestowałem, to utwierdziły mnie w przekonaniu, że jeśli chodzi o błysk, i to taki intensywny, taki, który w internecie ludzie zachwalali, no to Glam Shop i ogólnie polskie marki nie mają sobie równych. Niemniej jednak bardzo lubię te palety, a zwłaszcza tą, która zawiera mój ulubiony zielony cień w całej w ogóle mojej kolekcji cieni jakichkolwiek z kiedykolwiek. W ogóle nie wiem czemu, ale uważam, że Pat robi najlepsze zielone błyski na całym świecie. Ale o tym za chwilę też jeszcze raz usłyszycie. Podobnie jak piątki, jedna z tych palet jest bardziej neutralna, z przepięknym, brokatowym, złoto-różowym duochromem, a druga o wiele bardziej kolorowa, z zielonym właśnie duochromem, na punkcie którego mam obsesję. Ma delikatnie fioletowy shift, który możecie zobaczyć pewnie trochę w lusterku. Wolałbym, żeby tam tego shiftu nie było, ale kocham ten cień tak czy siak właśnie przez ten przepiękny odcień zieleni i niesamowity błysk. Ten błysk co prawda nie jest mocny, ale nadal cudnie wyjątkowy. Trzeba zobaczyć go na żywo, żeby docenić. Rok później marka powtórzyła świąteczne czwórki, na które znowu byłem bardzo podekscytowany, a które już niestety okazały się dla mnie ogromnym rozczarowaniem. Najbardziej załamałem się co prawda środkiem. Brak cieni wyjątkowych, wypiekanych, importowanych z Włoch. Dostajemy tutaj jeden mat, jeden drobinkowy metalik i dwie satyny, które są bardzo rozczarowujące. Dodatkowo lawendowa satyna zupełnie kolorystycznie nie gra mi z całością, przez co nie sięgam po tą paletę dosłownie nigdy. To jednak nie jest moim jedynym problemem i tutaj Wam właśnie opowiem, dlaczego przestałem być fanem tej marki. I chodzi tutaj o powolny spadek jakości opakowań i dodatkowo o wkładanie tańszych formuł do swoich palet bez proporcjonalnego spadku cen produktów. I przypomnę Wam, że to wszystko zaczęło się przed pandemiami i obecnym kryzysem.
Być może zauważyliście, że kartonowe opakowanie, z którego wyjąłem tą paletkę, straciło tą swoją taką kultową nitkę do otwierania, ale to tylko początek. W opakowaniu, jak już ustaliliśmy, straciliśmy wyjątkowe formuły, a z dna zniknęła złota plakietka. W następnym roku po tym flopie postanowiłem nie kupować już więcej czwórek, ale ich jakość ciągle się pogarsza. Rok później z tak zwanej okładki znika wtopione logo i zostaje zastąpione nadrukowanym napisem z nazwą firmy, a napis ten, tak jak już ustaliliśmy na pudrze, nie należy do najtrwalszych, jeżeli z tym produktem podróżujecie. Dodatkowo rozmiary wkładów w czwórkach zmniejszono do tych, które są na przykład tutaj w paletce szóstce, którą Wam pokazuję Bridgertonów, są mniej więcej tak o 1/3 albo nawet o połowę mniejsze. Dodatkowo ta paletka szóstka tutaj też jest już gorszym opakowaniem, bo te cienie zarówno w środku były kiedyś większe, a sam wsad, w którym cienie są wpakowane, był z twardego, błyszczącego plastiku, tak jak na tej palecie obok ze świąt z zeszłego roku. A zamiast podobnej klapki jak w tej trójce rozświetlaczy, którą Wam pokazywałem wcześniej, dostajemy teraz taką zwykłą okładkę. Nie jest to niby złe, ale wciąż, nie zrozumcie mnie źle, te wszystkie zmiany nie są wcale jakieś złe i nie sprawiają, że te kosmetyki stają się beznadziejne. Ale jeśli marka przyzwyczaiła mnie do jednej rzeczy, a później mi ją zabiera, daje coś gorszego i każe płacić praktycznie tyle samo, no to dla mnie dość zrozumiałe, że człowiek może się zirytować. Już pomijam też kwestię tego, że opakowania szminek w niektórych seriach, na przykład te z Bridgertonów, są zdecydowanie gorsze jakościowo w porównaniu do tych normalnych. W ogóle dajcie znać, co na ten temat uważacie, bo dla mnie jest to dość irytująca kwestia. No ale wróćmy do tematu. Wspomniałem Wam też o paletkach świątecznych. Pokazałem Wam taką dużą przed chwilką i jest ona z serii Mothership Mega. Na razie w tej linii powstały trzy palety. Jedna z nich jest w obecnej kolekcji świątecznej, którą sobie zamówiłem w zeszłym tygodniu, bo dopiero w zeszłym tygodniu się pojawiła. No i do mnie będzie już powoli pewnie jechać. Dzisiaj zajmiemy się zeszłoroczną i tą, która powstała 2 lata temu. Tutaj te palety znowu są traktowane trochę jako ukłon od marki w stronę osób, które chcą spróbować cieni Pat McGrath, ale nie chcą kupować palet za 600-700 zł, które mają w sobie 10 wyprasek i które na polskie złotówki wcześniej kosztowały około 600 zł, a z aktualnym przelicznikiem dolara, no to na stronie widnieje cena 750 zł. W roku 2020 marka stworzyła paletę w opakowaniu gorszej jakości, o mniejszych wypraskach, jednak włożyła do środka aż 18 odcieni, co daje prawie dwie duże takie tradycyjne palety Mothership. Jednak cena tej nowej palety tylko lekko przekraczała koszt takiej jednej pojedynczej standardowej palety. Także w moich oczach biznes zdecydowanie opłacalny. Dodatkowo paleta jest dość kolorowa, jak na to, co zazwyczaj dostajemy od Pat, więc była też ekscytująca dla osób szukających rozmaitości w marce.
Przy sporych plusach paleta miała też swoją kontrowersję, bo 12 odcieni z 18 było powtórkami z palet, które już istniały wcześniej, a które gorliwi kolekcjonerzy marki już na pewno posiadali. Dla mnie to jednak nie był problem, ponieważ żadnego z tych cieni jeszcze nigdy nie miałem, więc kupiłem ją z ogromną chęcią. Ogólnie wrażenia, jeżeli chodzi o tą paletkę, są bardzo pozytywne. Jeżeli pominiemy słabą jakość pudełka i cholerne linki, które w moim opakowaniu jak na zło zamykają mi paletę zamiast ją trzymać otwartą, to paleta jest bardzo przyjemna jakościowo i może nie znajdziemy w niej tych formuł wyjątkowych, to te nieliczne maty, które w środku są i różne, przeróżne metaliki, które pozwalają nam na uzyskanie bardzo jakby ogromnej ilości różnorodnych makijaży oka, no to jestem tutaj bardzo, bardzo zadowolony. Paletka, która pojawiła się rok później, jakością opakowania mocno przewyższa swoją poprzedniczkę. Grubsza, solidniejsza, z pięknym, błyszczącym plastikowym wsadem na cienie i zbudowana o wiele bardziej schludnie i czysto. Odcieni znowu mamy 18, ale tym razem nie są powtórkami, a przynajmniej nie w takiej ilości jak rok wcześniej. Swatchuję ją swoją drogą już inaczej, bo zmieścić 18 cieni na jednym przedramieniu jest nie lada wyzwaniem. W palecie znajduje się też mój kolejny ukochany zielony cień w marce Patrycji i właśnie dla tej samej zieleni tak naprawdę ta paleta była dla mnie warta zachodu. Nawet na moim kanale macie makijaż z tą paletką, gdzie wydaje mi się, że wykorzystałem tylko i wyłącznie dwa odcienie, brąz i ten zielony, i efekt wow był zapewniony praktycznie zerowym nakładem pracy. Tegoroczną paletę zamówiłem, tak jak mówię, w zeszłym tygodniu. Nie jestem pewien jakości opakowania, bo z jednych zdjęć wydaje mi się, że znowu ten plastik został zastąpiony kartonem, więc wygląda ona jak hybryda między zeszłoroczną paletką, a tą sprzed 2 lat, więc jest to krok do tyłu, ale nadal nie wydaje się być aż tak zła jak ta pierwsza pod kątem budowy opakowania. No, zobaczymy jak to będzie, zwłaszcza że była o $4 droższa niż zeszłoroczna. Natomiast no nie ma co mówić, jeżeli chodzi o przelicznik dolara w tym wypadku, bo jest jeszcze drożej. No ale dobra, koniec o świętach, teraz paletki Mothership, te właśnie najsłynniejsze i mam ich 5. Bardzo drogie, ale szalenie piękne. Gwiazdą tych produktów zdecydowanie jest drogie, ekskluzywne opakowanie. Uwierzcie mi, że cienie nie reprezentują żadnej ponadprzeciętnej jakości, które by uzasadniały to, ile trzeba za nie zapłacić. Także jeżeli nie macie żadnej z tych palet, to nic nie tracicie. Ba, ja wam nawet powiem, że ja ich wcale nie lubię. A jedyny powód, dlaczego je mam, to fakt, że jestem po pierwsze głupi, a po drugie jestem pasjonatem i kolekcjonerem i mam problemy z zakupoholizmem. Ale z drugiej strony jako wizażysta nigdy nie mam ich w kufrze i nie lubię na nich pracować. Także mam je stricte z racji kolekcjonowania. Więc powtórzę, to nie cienie odpowiadają tutaj za cenę, tylko opakowanie, a ono jest przepiękne. Ciężkie, o intensywnym czarnym kolorze i lśniącym wykończeniu, ze złotym zatopionym w pokrywę logo marki, o złotym spodzie, przywodzącym na myśl sztabkę drogocennego metalu. W środku przepiękne lustro, które wygląda jak szlifowany diament. No, paleta wygląda jak dzieło sztuki i trochę tak właśnie ją traktuję. Nasz pokaz otwieramy paletką Mothership 5, piąteczką Bronze Seduction. Trzy maty, trzy błyski, przy czym jeden bardziej taki satynowy i dwa mocniejsze metaliczne. No i na końcu cztery wypiekane cienie z Włoch, które Wam wspominałem wcześniej. Z ciemnymi matami Patrycji, tak jak tutaj mamy ten drugi na swatchu, mam często problem w marce, bo często są dość suche i ciężkie w rozcieraniu, przez co na oczach potrafią zrobić plamy albo przeskoki. Jest to dość stara paleta, więc formuła matów od tego czasu została poprawiona, ale umówmy się, tak szczerze, one powinny być doskonałe od samego początku, biorąc cenę palety, nawet na standardy właśnie Stanów Zjednoczonych. Z całej palety moim ulubionym kolorem jest zielony błysk na końcu. Czy kogoś to dziwi? <laughs> Jest to duochrom z lekkim brzoskwiniowo-różowym shiftem. I jak wpiszecie sobie w Google w ogóle Gigi Hadid Makeup, to jeden z looków, który Wam wyskoczy, będzie bazować właśnie na tym cieniu. Wolałbym, żeby tych różowych i brzoskwiniowych shiftów tam nie było, ale biorę co mam. Samą paletę postawiłbym na drugim miejscu wśród pięciu, które mam. Paletka numer 6, Midnight Sun. Jest chłodniejsza, bardziej ziemista w porównaniu do piątki, ale nadal nie brak w niej ciepłych odcieni. Najciemniejszy brąz jest bardzo szary w swoim tonie. Mamy tutaj ciekawy zielony, leśny cień metaliczny i bardzo interesujący chłodny fioletowy cień wśród tych wypiekanych na końcu palety. Ale jeśli mam być szczery, nic w tej palecie mnie nie powala. W mojej kolekcji zajmuje piąte miejsce. Divine Rose powstała jako siódma w marce i znowu pomimo tego, że nie brakuje w niej ciepła, to w ogólnym odbiorze mam wrażenie, że powiewa od niej chłodnym tonem. Maty robią się tutaj już lepsze, a kolory summa summarum są bardziej dopasowane do jasnych karnacji, przez to paleta była dość popularna i chętnie kupowana przez odbiorców marki. Jeden z wypiekanych cieni na końcu, który wydaje się być biały, to rozświetlacz z paletki rozświetlaczy, które pokazywałem Wam wcześniej, więc możecie go też z powodzeniem używać na twarzy, jeśli lubicie różowe glow. Ogólnie paletka nie jest zła, ale też mnie jakoś mocno nie powala. Miejsce trzecie w mojej kolekcji. Divine Rose 2 jest kolejna na liście i wracamy nią do ciepłych korzeni marki. Maty są jeszcze lepsze niż ostatnio, znowu w większości dość przyjemna, użytkowa kolorystyka. No i mamy tutaj pierwszy multichrom w Pat McGrath, który trafił do palety. Ogólnie tą paletę dość lubię, darzę ją pozytywnymi emocjami. Zajmuje trzecie miejsce na mojej liście, ale tylko wtrącę, że ten multichrom, czyli że cień popisowy palety, podoba mi się w niej najmniej. Jest świetnej jakości i bardzo ładnie zmienia te kolory, ale zwyczajnie nie lubię cieni zmieniających kolory, bo mam wrażenie, że jak robię zdjęcia z takimi cieniami albo ogólnie makijaże na klientkach czy modelkach, to w zależności od tego, w którą stronę patrzą, to makijaże wyglądają różnie i niby w tych cieniach o to chodzi, ale też przez to makijaże wyglądają niesymetrycznie.
Także duochromów i multichromów po prostu nie lubię. Ostatnia paleta, jaką mam, to Mothership 9 Huetopian Dream. Jest to moja ulubiona paletka z tych dziesiątek, z tych dużych Mothership, które w mojej kolekcji posiadam. Jestem zadowolony z metalicznych cieni. Mamy tutaj też do czynienia z najlepszą jakością matów, jak dotąd, plus na końcu znajdują się dwa najbardziej ekscytujące odcienie wypiekanych cieni, które trafiły do tych właśnie palet dziesiątek. Brokatowe, mocno błyszczące, zdecydowanie jedne z moich ulubionych. Wśród ostatniej czwórki mamy też kolejny duochrom, czy tam multichrom, ale wyjątkowo zamiast wypiekanej formuły mamy tutaj do czynienia z takim prasowanym żelkiem. Nie wiem za bardzo, co o tym myślę, bo jest to zdecydowanie wyjątkowa formuła, ale mogła moim zdaniem zająć miejsce jednego na przykład z cieni metalicznych, a zamiast tego wolałbym jednak na końcu nadal mieć te cztery wypiekane cienie z Włoch, o których cały czas truję. Ale ten cień był chyba eksperymentem marki, bo w najnowszej dziesiątce, której jeszcze nie mam, wszystkie cztery cienie z końca są zastąpione właśnie tą formułą prasowanego żelka. Także wydaje mi się, że przyjęła się i musiała ludziom się dość mocno spodobać. Zobaczymy, jak ja to odbiorę, kiedy ta paleta trafi do Polski. Postaram się jej nie kupować, ale czy mi się to uda? Obawiam się, że tylko wtedy, kiedy w moim portfelu nie będzie pieniędzy. No i tutaj kończymy dzisiejszy przegląd marki Patrycji Matgratowicz. Jak widzicie, jestem nastawiony do niej bardzo sceptycznie, ale jak istny hipokryta, mimo to kupuję kolejne produkty. Ile w tym sensu? Nie wiem. I nie wiem też, czemu nie umiem oprzeć się coraz to kolejnym zakupom. Chociaż właściwie nie jest to prawda. Kusi mnie ekstremalnie luksusowa aura marki rozsiana po całym świecie kosmetycznym i to przez nią Patrycja wyciąga z mojego portfela ogromne ilości złotówek. Ale usprawiedliwiam się tym, że testuję te produkty, bo taka jest moja praca. I dzięki tym testom mogę Wam szczerze powiedzieć, że gdyby zabrać te opakowania i renomę marki, to jakościowo wiele z tych produktów nie stoi za daleko od najlepszych kosmetyków z drogerii. Z drogerii, nie z perfumerii. Także w tym odcinku to było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za dziś. Mam nadzieję, że w następnym odcinku będę mógł już pokazać twarz i nie będę aż tak bardzo opuchnięty. Wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych. Pa!